Cześć kochani, z tej strony Kushina. Jesteśmy w kolejnym, w ostatnim odcinku, właściwie i w kolejnym zarazem yy, z gry The Sims cztery Kushina Nowym Mieście i zanim zapytacie dlaczego, dla, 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 dlaczego to ostatni odcinek, to odpowiedź jest jedna i jest ona prosta. Tutaj już po prostu nie mam co robić. Czekam na obniżki w Originie i po prostu będziemy się bawić w Simsy Wampiry, jak tylko wyjdzie jakiś, jakaś obniżka, to je zaraz kupuję, może być nawet minus dwadzieścia pięć procent, byleby była, bo powiem wam, nie mam co tu robić, naprawdę. Robię już kolejne rodziny, po prostu mi się tak nudzi rozgrywka. Na przykład w trójce czy w dwójce jest to dla mnie nie do pomyślenia, że nawet sam w średniowieczu się świetnie bawię, a to są starsze gry, dużo, dużo starsze niż czwórka. I generalnie powiem tak, strasznie mi się to nie podoba, w jakim kierunku się właściwie się kieruje i idzie właściwie seria The Sims cztery. Właśnie za wasze uszy, bo poruszyła mikrofonem. I tak jak mówię, nie podoba mi się kierunek, w jakim ta seria idzie i po prostu to dla mnie koszmar, tragedia, jakaś masakra. Ale cóż, my z tym nic nie zrobimy niestety. I w dzisiejszym odcinku mam dwa plany. Jednym z tych planów jest y, stworzenie... Stworzenie? Zrobienie, stworzenie, czekajcie, bo się zastanawiam tak. Zrobienie imprezy i wysłanie młodego do szkoły i całej innej ferajny też, chyba że czekajcie, nie. On ma chyba wolne, że się mylę, bo widziałam w, mm, wieczorem. Tak, on ma wolne. Więc skoczmy gdzie jeszcze do może centrum handlowego jakiegoś. Wiem, kupimy młodemu restaurację, o. I kolejna seria będzie chyba z któregoś z poprzednich dodatków, jeszcze nie wiem z którego, chyba że do tego czasu uda mi się, wiecie, obczaić Simsy Wampiry jakoś taniej niż za te siedemdziesiąt pięć, tam siedem, pięćdziesiąt dziewięć złotych, przepraszam, bo to się naprawdę nie opłaca. Jest to za dużo jak za grę, w której nic się nie dzieje. Znaczy nic się nie dzieje, są tam fajne rzeczy, bo ja już widziałam i filmiki, i screeny, i wszystko, ale nie podoba mi się na przykład e, to, że oni tak na siłę bardzo chcą zrobić z tej gry R P G. Na przykład z tymi drzewkami, przecież to jest tak głupie.
To jest, moi drodzy, robienie na siłę z gry, która jest symulatorem życia. Yy. I fajną, fajną naprawdę grą. Czegoś, co po prostu tutaj nie powinno być, mianowicie yy, bycie R P G. Jak dla mnie tutaj R P G totalnie pasuje, jest to jedna z najbardziej debilnych pomysł, pomysłów, jakie mogły wpaść im do głowy, czy w sensie no, debilnych, nie podobających mi się przynajmniej. Dla mnie to jest straszna głupota. No i tyle chyba z tego wszystkiego. No naprawdę nie podoba mi się to, co oni tu robią. Tak samo nie podoba mi się kierunek, w jakim idzie The Sims cztery. Bo niestety, ale tak, ten odcinek będzie po prostu z marudzenia. Bo po prostu, wiecie, oni ciągną kasę z nas, jako z ludzi, tak, ja rozumiem, to trzeba opłacić pracownikowi i tak dalej, i inne pierdoły. A wiecie, jest coraz droższe, ale kurde, bez przesady. pięćdziesiąt dziewięć złotych za dodatek, który, czy tam, nie wiem, czy tam, e, powiedzmy, mm, te pierdoły, które można było równie dobrze dostać za siedemdziesiąt dziewięć złotych e, w e, The Sims dwa czy trójce, bo w trójkę kosztuje, czy tam nie wiem, czy kosztowała, czy jeszcze kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych, a na przykład, y, na przykład, czekajcie, nie, nigdzie nie idziemy. Czemu to jest? Sprzątnij to. A nie na przykład sto dwadzieścia, same akcesoria na przykład do dwójki kosztowały dwadzieścia dziewięć złotych. Tak, dwadzieścia dziewięć złotych, a nie pięćdziesiąt, czy tam trzydzieści dziewięć, czy kiwi ile. Natomiast do dwójki na przykład nie było e, takich rzeczy, jak są w tym. To jest fajne, to wrzucanie mi się podoba. Bo wtedy czasem gościu może zatkać, ale to jest nieważne akurat w tym momencie. E, czy ja mówię, aha, o cenie dodatków, że nie podoba mi się to po prostu, co oni robią i naprawdę mnie to denerwuje. Nie, nie tutaj, nie tutaj w tym festiwalu. O, grę. No czemu nie przyszła Tobi? To się z nią zaprzyjaźnimy, nie mamy wyjścia. Czy ona ma w ogóle jakąś pracę? Czemu ona z każdym odcinkiem jest coraz grubsza? Weźcie mi to wytłumaczenie, to ja tego nie rozumiem.
Pisz. Rozmawiaj. Rozmawiaj. Popraw humor. I tak samo mnie strasznie denerwuje opadanie potrzeb. To po prostu idzie tutaj tak długo, a jeszcze dodam jakieś eventy w stylu takim jak było ostatnio, że no wyłączmy prawie w ogóle opadanie potrzeb, bo tak można już, nie, już pomijam od tego to, że jest po prostu kod na to. Jak widzicie, muszę po prostu kliknąć sobie włącz poziom opadania potrzeb, wyłącz poziom opadania potrzeb, po prostu częściej to po prostu mnie po prostu szczena opadła. Tutaj nie. W ten negatywny sposób oczywiście, bo naprawdę nie podoba mi się to, że
Uh-huh. Shisha.
oni robią takie, a nie inne rzeczy. Cześć Pongo, też cię kocham. Denerwuje mi pies od rana. Musisz przeszkadzać w odcinku, prawda? Bo byś chory w przeciwnym wypadku, Pongo. Strasznie mi za psa.
Larkin.
Potem go na sajgonki przerobię. <laughs> Albo na kebabora. Albo na jedno i drugie. Nie no, kocham mojego psa. Żartuję. <laughs> Ale tak, przerobię go na sajgonki. No, szybciutko. Widzicie, jak to szybko idzie? Przed chwilą było to tutaj, a jest tutaj. I w ogóle denerwuje mnie to, że oni mają tak bardzo zgodne poglądy, że wiecie, że nie ma animacji zagadka, że nie ma innych pierdół, które były bardzo fajne, typu przytulanie się w łóżku i, i wiecie, i mi tego cholernie brakuje, tak? To jest smutne, że tego nie ma.
Oh.
Mnie to totalnie denerwuje. Niestety, czy nawet głupie rozdzielenie łóżka to się dzieje automatycznie, nie muszę temu samemu zrobić, no kurde, no. I naprawdę, ja jestem dużo w stanie znieść, naprawdę, ale nie coś takiego. I naprawdę, jeżeli e, Simsy nie będą tańsze e, w kolejnym, w kolejnym, na przykład w piątce, to ja nie będę kupować ich wcale.
Nabis.
W sensie w kolejnej odsłonie, bo już, już z góry wiem, że raczej ciężko będzie obniżyć im cenę na przykład ze stu dwudziestu na, powiedzmy, nie wiem, na dwadzieścia dziewięć, tak, czy tam pięćdziesiąt, czy tam siedemdziesiąt dziewięć, bo no to jest bardzo duże ryzyko. Tak, nie oszukujmy się, bo tak jest. Też się zastanawiam, czy nie ściągać, nie kupować gry na jeden dzień i potem ją nie zwracać, ale nie wiem, czy to nie będzie to dużo korowodów z tym, bo powiem wam szczerze, że nie bawiłam się jeszcze w zwroty na Originie, a wiem, że istnieje taka możliwość,
Moi. Queba. Quaba.
bo mi mówiła o tym przyjaciółka. Pozdrawiamy Tobi.
Sha. Sheena Lorby.
Tak. I oprócz tego um,
Rotima.
No nie podoba mi się po prostu to, w jakim kierunku chodzi ta seria i tyle.
River.
Zresztą.
Noi.
Także nie wiem, czy będę kupować, wiecie, to w, w dniu premiery, potem je zwracać, czy jak. Zresztą zobaczymy, jak, jak to będzie za jakiś czas. Na razie mam inne obowiązki, inne rzeczy na głowie, żeby je kupować, żeby kupować sobie ciuchy na lato, bo i lato jestem z niczym. Dosłownie, typu nie wiem.
Clapa.
Typu inne pierdoły, wiecie.
Sarnovo.
Rzeczy bardziej potrzebne mi do życia, typu jedzenie, picie. Zresztą będę niedługo nad Pyrką, tak? Pyrkon jest za dwa tygodnie chyba, jakby chciał oglądać, albo za trzy, nie wiem, wiem, że taką już powiedzieć dzisiaj, co, nie wiem, zobaczymy.
Winka. Kanai.
Bo jeszcze nawet nagram jakiś miesiąc przed, przed drugim.
Uh-huh. Lisa. Oh.
Miesiąc, nie, dwa tygodnie jest przed drugim, przed, przepraszam, przed trzecim kwietnia. Nie, przed czwartym kwietnia, Jezu.
Sheena Wallor.
Wybaczcie, mylę się. Bo już mamy trzeciego nagrany odcinek. Tu się mylę już we własnym ciągu, co mam, a czego nie mam. Także jest to smutne, ale prawdziwe.
Hey yo. Noi.
I nie wiem, czy o tym napomknę w jakimkolwiek miejscu odcinku, czymkolwiek, ale nie będę, nie będzie mi przez cały kwiecień dostępna na komputerze, więc nagram pewnie na dwa tygodnie jakoś to pora wrzucę, albo na trzy tygodnie i to jakoś porzucam po kanale i znaczy w przód w sensie odcinków.
Muzanu. J B Zaraza.
I po prostu sobie e, sobie miesiąc przerwy od komputera, albo po prostu muszę. E, sprawa jest raczej taka, że będę zdawać maturę w końcu, znowu właściwie i właściwie będę ją połaszczyć i poprawiać i po prostu chcę ją w końcu zdać, czy połaszczyć po raz piąty właściwie tak. Będę ją zdawać. A jak mi pójdzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się dać i dzięki, żeś mi to chamsko anulował. Kuźwa mnie to denerwuje w tej grze. Jest tak okropne.
Warba Himuzanu.
Czemu oni mi to chamsko anulują? Mnie tak denerwuje zawsze, Jezu. Aha, irytacja. Level up.
Bacho.
Strasznie mnie to denerwuje, że oni tak to bezczelnie robią. W sensie simowienia.
Shash Thirba. Gorp.
Bardzo mnie to denerwuje. Okej, jestem z wami w cięciu, bo się stało coś, czego być nie powinno i tak dalej.
Mabis Benuza.
Tobin.
Oh, Pimpini.
Ha ha.
A co się stało, dowiecie się za kilka odcinków, jak będą u mnie wampiry. Ewentualnie jakaś poprzednia seria, chociaż nie wiem, zobaczymy.
Zif Swib.
Ja bym osobiście chciała jeszcze nagrać tutaj e, dla was całą serię z Witaj z pracy, ale to bym musiała e, mieć do tego, wiecie, odpowiednie warunki, odpowiednich simów, a nie będę robić specjalnie nowej rodziny dla, dla jednej serii, bo chcę po prostu mieć wszystko na jednej, czyli jeżeli na przykład teraz mamy rodzinę Kushiny, to ja będę po prostu grała, aż on nie umrze.
John Shaby.
I tak dalej, i tak dalej. Aż do momentu po prostu, wiecie, w którym
Lazy Banish. Asta
yy, uda mi się zrobić taką, na której mi zależy.
Chiroba.
Czyli prawdopodobnie to będzie trzeci, trzeci sezon, tak jakby trzeci sezon um, tej, tej serii, tego czegoś. Na przykład, no bo na przykład jeżeli mam The Sims cztery, tak, to mam te równe, równe rodziny i ona ma swoje dzieci, też ma swoje dzieci, tak by to nazwać inaczej, bo nie mam pojęcia, i to są do góry.
Hey. <laughs> Please.
Uciekaj. Nie pokazuj mi się na oczy. Wyjdź.
Shimba Ashi.
No i co? I dalej się nie zrobiło się. Czemu?
Nuda Yinka.
To jest denerwujące, tak denerwuje tutaj, Jezu.
Stalo.
Czekaj. Zrobiłam specjalnie dla niego, żeby młody się mógł zawsze na chemii. I wyszło tak, wyszło, czyli jak zwykle nie ma opcji, którą ja potrzebuję. Chodź tu, chodź tu. Staj tu.
Oh. Ah ha ha. Oh.
Jak masakra, jakaś teraz masakra, masakra. No nic, moi drodzy. Pożaliłam się, pogadałam o pierdołach. Ponudziłam się, powkurzałam się trochę. E, imprezy jednak nie będę robić, bo mi się nie chce, jestem leniwa, jak już pewnie wiecie. Co to nie znowu zazdrosny? Czemu ta gra tak kłamie? Mm, inaczej. Robimy załaduj zmywarę. Czy ty możesz ulepszyć mowę? To zrobimy to. Oj, czekaj, a, dobra, idź, schodzę cięcie. Okej, jestem tam po cięciu. <laughs> Znowu zrobiłam błąd, pokazałam coś, czego nie powinnam, ale to jest nieważne. Że Także no, i śpiewać. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda karaoke na poziomie, którym on ma, czy na ostatnim, który osobiście wbiłam kodem. Możecie to nazywać lenistwem, możecie to nazywać jak chcecie, ale dla mnie to nie jest lenistwo, to jest po prostu czysta chęć pokazania wam, jak śpiewają Simowie na dziesiątym poziomie. Jestem troszkę tym zawiedziona, bo to się niczym nie równi. Dosłownie niczym. Od tego, co już mamy. Pokażę wam to na przykładzie ich dwóch. Znaczy ich dwóch, i, i, i dwójki, i jej dwójki, i dwójki. On ma ósmy poziom. Albo siódmy. Tak, nie, siódmy zdobył. Właśnie. I będziemy mieć trochę lepszą, podobno powinno lepiej być. Słychać? Słychać? Słuchajcie, bo nic nie słychać. O. Okej, słyszę grę. Hm.
Some left you. Go be days, some gonna floor
Nie pytajcie, czemu jest taki, a nie inny.
Left you.
Nie pytajcie.
Go be away. Some gonna Zorbu, Zorbu.
Wam to nie odpowiem, to jest tajemnica na razie, co tu się stało w tych przerwach. Brawo! I jak widzicie, to się totalnie niczym nie równi. Oni mają po prostu ładne głosy i tyle. E, weźmy jeszcze dzieckiem i pokażę wam przy okazji, jak, czym to się równi. Chodź tu młody, bo on też ma dziesiąty poziom, też go wbijam kodem. On miał chyba trzeci na początku albo czwarty, więc ja mu to spokojnie potem przywrócę, więc się to nie martwcie. Ja to po prostu chciałam wam pokazać.
Gombre.
Panie, podoba mi się podobają się, ładny ma ten głos.
Chobi Parex. Activate. <laughs>
Weźmy dzieciaki tutaj, zawołajmy. I tu przyjdą dzieciaki, chodźcie to. Gówniarze, zapraszam do mnie tutaj na... I czekajcie do przyspieszenia, jak tu przyjdą. Dobra, poczekasz. I porównamy sobie na przykład, nie wiem, z nią i właśnie jeszcze jest jedna zmiana, ale nie za chwilę.
Dawaj. No, <clears throat> Simsy.
Imblawada?
Idź szybko, szybko, biegiem. I cięcie. Cześć kochani, e, jestem z wami po krótkim cięciu. Jak się okazało, że się okazało niestety e, wywaliło mi totalnie dźwięk, nie wiem czemu, zrobiłam F jedenaście i potem przestałam gdzieś nagrywać, więc to nagrywam, dogrywam właśnie po, po wszystkim. E, bardzo mi się podoba, jak dzieciaki śpiewają, niestety wy tego nie usłyszycie, bo mi po prostu dźwięk się zepsuł, nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale powiem wam, że generalnie bardzo fajnie śpiewają dzieciaki, to jest fajnie zrobione. Mm, oprócz tego y, chcę wam też powiedzieć, że niedługo się pojawią wampiry, jeżeli będę mieć kasę w końcu. Jakąś większą ilość, ewentualnie, nie wiem. Wiecie, mm, ewentualnie, nie wiem, coś wymyślam, że pójdę do pracy i poczekam na te obniżki w Originie, bo ja nie będę im dawać zarabiać na sobie. To jest moje małe postanowienie ten rok, tak jakby, żeby to kończyć w marcu, ale naprawdę nie będę dawać sobie, nie będę na siebie, nie będę dawała sobą, o, yy, pomiatać, żeby, wiecie, ktoś na mnie zarabiał, był ile kasy. Ja wiem, że to jest y, firma, ja wiem, że ja z tym nie wygram, ale mimo wszystko czy Sims cztery mm, witamy w Nowym Mieście się opłacają? Za sto dwadzieścia złotych nie, ale jeżeli na przykład będzie jakaś obniżka czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć procent, coś w tym stylu, yy, to wtedy tak, opłacają się. Natomiast jeżeli więcej, nie, totalnie się nie opłaca. Jest to um, totalnie tragiczny zakup, nie kupujcie za sto dwadzieścia czy tam siedemdziesiąt dziewięć, czy no, pięćdziesiąt dziewięć tych wszystkich tych, bo to się nie opłaca, tak samo dwadzieścia, przepraszam, za trzydzieści dziewięć złotych chyba akcesoria kosztują, czekajcie, ja sprawdzę to. E, powiem wam też, iż ponieważ nie kupię też tych najnowszych akcesoriów z kręglami, bo już wiem, że one wyszły, to nagrywam trzeciego chyba kwietnia, tak, trzeciego kwietnia to nagrywam, to patrzę na kalendarz. I po prostu, um, no niestety nie opłaca się robić, e, wiecie, tych obniżek, znaczy obniżek, bo kupować nie opłaca się e, gier, e, zwłaszcza jeżeli są tak po Odrzucane, zwłaszcza kręgle, w których są, jest jeden grywalny przedmiot i tyle. Dla mnie to jest strata kasy. Naprawdę to jest dla mnie strata kasy. Po-, pobawicie się godzinę, półtorej i tyle. Ja natomiast nie kupiłam ani kręgli, ani akcesorii e, styl dawnych lat, ani na razie wampirów, bo naprawdę liczę na jakieś obniżki na święta teraz zwłaszcza, bo święta są chyba za dwa tygodnie i mam nadzieję, i wróci jakieś fajne, wiecie, promocje na czwórkę wampiry i wtedy ją kupię. Bo tak to nie, nie będę kupować, nie stać mnie po prostu na aż takie przyjemności. Zwłaszcza teraz przed konwentem, przed Pyrkonem. Zbieram kasę jeszcze od dwóch miesięcy na Pyrkon. Mam nadzieję, że wyjazd mi się uda i że będzie mi się podobał, że będzie fajnie, że poznam znowu fajnych ludzi. I mimo tego, kim jestem i jaka jestem, ktoś mnie zauważy, że o, przyjechała, fajnie się bawi. I wiecie, i mam nadzieję, że pogadam też z ludźmi, e, z ludźmi, którzy mm, coś osiągnęli na YouTubie, tak? I może uda mi się jakieś kontakty połapać, byłoby fajnie, nie ukrywam. Ale jak będzie, to zobaczymy. Póki co, e, jeszcze jedna sprawa, jeżeli chcecie, em, jeżeli chcecie, em, że tak to ujmę, e, ten, tak tu się już wkurzyłam, włączałam kodem po prostu, bo mnie szlak trafił. Jeżeli chcecie pobrać moją rodzinkę, jest ona udostępniona, mieszkanie nie udostępniłam, bo się po prostu nie dało. Próbowałam na wszelkie sposoby, szukałam nawet modyfikacji do gry, nie ma niestety, no mieszkania powinni tą taką możliwość dać według mnie. I pamiętajcie, jeżeli e, chcecie ściągnąć moją, moją rodzinę, musicie włączyć sobie zmodyfikowane i przepisać po prostu to, co jest w hashtagu, czyli w tym takim tym śmiesznej kratce. E, po tej śmiesznej kratce, które macie na klawiaturze, to trzymacie shift i klikacie na trójkę. <laughs> Taka, taka podpowiedź, bo niektórzy na przykład mogą tego nie wiedzieć, <laughs> na przykład moja mama. E, powiem wam i to by było na tyle. Cóż, trzymajcie się, pa, pa, cześć, hejo.